To my już z Andrzejem byliśmy starzy.
Hulanki w telewizji! O!
Kiedy ona się rodziła, zresztą mam nadzieję, że będą
Tak i też.
Kiedy ona się rodziła?
chwilę, to ja wydawałem tę płytę dokładnie.
No.
Dostałam to.
Parę milionów lat temu jako bogini wśród bogów z Olimpu.
Wydałem pierwszą solową płytę w roku jej urodzenia, czyli 98.
Wielkie słowa wielkiego człowieka.
Kiedy ona się rodziła, nikt nie spodziewał się, że takie młode pokolenie nareszcie, i ważne to, że wreszcie kobiety zaczynają rządzić w polskim hip-hopie, chociaż czy to jest hip-hop, to o tym też porozmawiamy. Zobaczcie, kto to jest.
Leosia wjeżdża. A ja tam też sobie z nią przeskoczyłem troszkę.
BARTOLOLEK 420 wzbogacił Żabsona o 10 zł.
Chodź, musisz tu chyba być na pierwszym tym.
Cześć ZABAPRZYJ A R Z I Internaziomale.
Na pierwszym planie musisz być, Leokadia.
No.
Wikusia, Wikusi klip w telewizji, naprawdę gratulacja,
Co?
Tak jakieś tantiemy?
gratulacja.
No dobra, idź tam.
Gratulacja.
Kurwa.
Gratulacja.
Ale ja muszę ją się skupić na
Kurwa, no idź tam na moda.
Wiem,
oglądaniu teraz.
Jak byłem młody, to Andrzej
oglądaj, oglądaj, ale no musisz czasem coś skomentować tutaj.
Idź na moda.
Dąbrowski śpiewał o jaraniu Zielono mi. A teraz śpiewa się tak. Kto tak śpiewa? Young Leosia!
O kurwa. O kurwa. Proszę państwa.
Ale mocna, ale niezła,
Niezła!
O, wjeżdża marinara.
Ale niezła.
Oficjalnie.
Nie, no,
Czołem!
Czołem, czołem.
Czołem! O, widzisz, Andrzej tak się ubiera.
Taki kolorowy ptak show biznesu, podobno tak mówią.
Ale czy to jest sugestia na następną wizytę?
Jakbyś ty tak przyszedł, to byś nie doszedł do studia, zabiliby cię przecież.
Jest mocna rozpoznawalność niestety przez te kolory, faktycznie.
No przecież, no ty, no cię trudno nie zauważyć.
Niestety.
Ale lubię tak na różowo, tak przyjemnie, bo to się łączy z tym, że jest tak wesoło też.
Znaczy bez wątpienia, że i twoja muzyka, i twój cały English attitude powoduje, że moim zdaniem jesteś spójna niezwykle.
Oglądałeś to, co ja ci wysłałem, czy nie? Oglądałeś to, co ci wysłałem, czy nie? No ten film jest, czy nie?
Jakby to był English, to by było
Jakby oglądałeś to już wcześniej, czy nie?
nie.
To z telefonu.
attitude.
Nie.
No coś tam, coś tam.
To jest taki British troszkę.
No okej.
British! Andrzej, to ty się nauczyłeś angielskiego, angielskiego, a ja mówię po amerykańsku.
Schowana jesteś, przesuń się tylko.
I to tak bardziej z Connecticut.
Różne szkoły po prostu.
Oczywiście, no, widzisz, no.
Ja myślałem, że z Tennessee.
Gówno. <laughs> Przepraszam, to jest coś, co kończy zawsze rozmowę. Young Leosia. Czy mam do ciebie mówić Sara, czy... Bo ty jesteś...
Jak wolisz. Nazywam się Sara, na drugie mam Leokadię.
Leokadia.
Tak.
To stąd Young Leosia.
Owszem.
Czy cały kraj się tobą jara?
Gówno.
Sara?
Chyba teraz już można to powiedzieć. Możliwe, że
O, i tak się robi kariera, nie? Jeszcze trochę wody,
Szacunek za to, że kurwa jesteś dumna ze swojego sukcesu.
to jest właśnie młode pokolenie. Bardzo dobrze.
A nie, że tam udawana skromność i kurwa to.
na początku było to małe artystyczne wyolbrzymienie, ale stało się to prawdą, więc czemu nie?
Genialna odpowiedź w punkt. Znaczy u mnie masz już... A skąd ty się wzięłaś? Bo ja czytam o tobie tak. Polska piosenkarka, Raperka, autorka tekstów, dziennikarka, realizatorka nagrań i DJ. Ty masz kuźwa więcej etatów niż ja.
No, jeszcze nie ma tam barmanki, kelnerki, kasjerki.
Poczekaj, dopiszę. Barmanka, dealerka powiedziałaś?
Nie, nie, nie. Akurat nie zdarzyło się.
Jeszcze barmanka, kelnerka, kasjerka. No kuźwa, to no mogłabyś być premierem.
Tak. Chyba akurat nie mam aż tak dobrego CV, ale...
No nie trzeba mieć, nie trzeba. Nie trzeba, nie trzeba. Może być prezesem dużego koncernu naftowego.
No właśnie.
<laughs> Skąd ty się wzięłaś, Leosia? Bo to było jednak gwałtowne. Andrzej, kiedy się dowiedziałeś? Czy kojarzysz w ogóle postać, czy tak bardziej się...
Ej, come on, nie chciałbym robić tutaj niczego nieładnego. No. Ja jestem stary, ej! Ja jestem stary, ja się dowiedziałem...
Ale z jakichś nielegalnych źródeł? Czy...
Nie, legalnie zupełnie. Takiej bardzo podoba mi się tematyka twoich piosenek.
Brawo.
Okej. Imprezy.
Andrzej lubi hulanki.
O,
Kto nie lubi?
bardziej strawberry.
Hulanki swawole.
Co Piasek pierdoli, ja nie piszą.
Skąd ty się wzięłaś tak nagle?
Powiedział, że lubi hulanki po prostu.
Nie wiem, czy z mojej perspektywy to nie było nagle, dlatego że ja już trochę się zajmowałam muzyką, zanim to się wydarzyło.
Mhm. Ale tak rozumiem w domowym zaciszu, tak?
No teraz Leosia zestresowana, bo ogląda po prostu widna i się boi, no
W domowym zaciszu i również na Biedronce, oczywiście w klubach.
Oglądam.
dziwne, nie dziwne, no.
Byłam też w szkołach różnych, trochę tego było.
Ale w szkołach, w sensie, że DJ-owałaś w szkołach, czy po prostu chodziłaś do szkoły, bo ci się nudziło?
Nie, chodziłam do szkoły muzycznej, chodziłam też do szkoły produkcji muzycznej.
Okej.
Było takie przygotowanie.
Mhm.
Oczywiście przez to, że zawód raper to jest taki zawód trochę, że nigdy się nie kończy tych szkół, no to akurat nie...
A to jest zawód, czy to jest... Taka jest reguła?
No, czasem się zdarzy, czasem się zdarzy nie
Znaczy,
<laughs>
skończyć.
żeby być raperem, nie można skończyć żadnej szkoły? To ja jestem kuźwa raperem.
Można. Można.
Nie skończyłem studium.
To Edyta Górniak też.
No i super. I patrz, gdzie jesteś teraz.
Świnia! Świnia jeszcze raz świnia. Tak, przepraszam.
Mądrze mu tam
Myślę, że...
Mamy młodego gościa.
powiedziała potem jeszcze.
Tak. Myślę, że była to droga długa, a ona po prostu została nagle uzewnętrzniona,
Skwintowała. Nie ma możliwości zakupu preorderu, elo.
Mhm.
że tak powiem. I wydaje mi się, że oczywiście też był tutaj Żabson u ciebie.
No tak. On jest twoim supportem, prawda?
On jest moim supportem
Jestem supportem, <laughs>
A to jest w ogóle twoja dziewczynka,
i...
gram przed nią po
czy nie?
O
prostu.
Nie, nie, nie.
nie.
Na pewno?
On mówił o swojej dziewczynie nawet ostatnio, jak był u ciebie.
A ja myślałem, że to ty.
To nie byłam ja.
Aha, a dzisiaj jesteś to ty, czy nie?
Nie zauważyłeś, że nie ma tam takiej różowowłosej?
No nie wiem, wiesz, ja tam, no, no przecież no, nie będę...
Nie, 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 nie jestem to ja.
Nie jesteś dziewczyną Żabsona, nie? Ustalmy.
Nie jestem też siostrą Żabsona, bo wiele osób o to pyta.
No bo jesteście podobni kolorowi, barwni.
Tak, tak, tak. I jesteśmy...
A ty jesteś dziewczyną Smolastego? Nie.
Nie, <laughs> również nie.
Co?
I nie jestem dziewczyną nikogo z show biznesu.
Naprawdę? Czyli twój chłopak jest kim?
Naprawdę.
Księgowym?
Nie.
A?
Nie mów, nie mów. Nie, nie dawaj się, nie mów.
Informatyk jest. Informatyk. Cieszę się, że o to ciebie nie pytałem.
Nie, jest...
A gdzie Łuki?
Doskonałe!
Łuk jest off
Obrażony?
Okej, bardzo dobrze.
the camera.
Bardzo dobrze. Powiedz mi, bo muszę o to zapytać, bo czy to jest ta
Odrzucony?
Nie no.
płyta, która się ukazuje?
To jest ta płyta, która się ukazuje dokładnie.
Niedługo. W październiku.
Ależ to się zmienia
We wrześniu.
We wrześniu.
Tak, już ukazała się w zasadzie.
Przed październikiem.
24 września się ukazała.
No właśnie, to jest teraz prawie. No to jest dokładnie teraz, parę dni temu.
Tak, tak.
Powiedz mi, twoja mama na przykład wie, że jarasz?
Miesiąc przed grudniem.
Tak.
Mama jara z tobą?
Nie, mama akurat nie jara, ale tata jara.
Pozdrawiam mojego tatę.
Pozdrawiam też tatę Leosi.
Nie, media!
Kuba, przepraszam, już ostatni raz coś powiem, przyrzekam.
Nie wierzę ci jak psu.
Ostatni raz. Ty wiesz, że kiedyś moja mama się zgodziła i powiedziała, że zajara?
I co się wydarzyło?
I się wycofała.
Szkoda.
Znaczy nie, ale też trzeba wiedzieć, kiedy...
Bardzo szkoda. Bardzo szkoda.
Ja to często powtarzam, że jak zajarałem za wcześnie,
Bardzo szkoda.
Pytasz, czy jaram, mordo, pewnie, że jaram.
miałem chyba ze 14 lat, to zapytałem moją mamę, czy jest dziewicą. Trzeba uważać. Trzeba uważać, rozumiesz? Naprawdę nie można...
To było śmiałe. To było śmiałe pytanie.
Czy są jakieś... Nie boisz się tego, że twoje zasięgi, twoja niezwykła moc i na YouTubie, ale też na TikToku, w ogóle jesteście bardzo ogarnięci socialowo, że to może wpłynąć na młodych ludzi, że stałaś się mimo swojego młodego wieku dla ludzi jakimś wektorem, czyli punktem odniesienia, czyli moje pokolenie używało zwrotu autorytet.
Mhm.
No, nie boisz się tego?
Czy nie boję się
Wojewódzkiego oglądacie? Tak,
Bo to jest słowo
bycia...
Wojewódzkiego z Leosią na żywo.
autorytet zawsze powinno być slashowane słowem odpowiedzialność.
Myślę, że nie jest to o tyle straszna rzecz, o ile myślisz o tym w taki sposób, jakbyś zawsze chciał dla siebie dobrze.
Mhm.
Ja też bym chciała zawsze dla moich fanów dobrze.
Mhm.
Ja ich może nie nauczę tego, że muszą iść na studia i muszą sobie znaleźć pracę w medycynie, ale na pewno nauczę ich tego, jak się śmiać, jak się cieszyć, jak się bawić i jak też czasami zapomnieć o złych rzeczach, które się dzieją i jak może
Mhm.
Dokładnie, bo to są hulanki, mordo.
traktować swoje życie trochę w bardziej pozytywny sposób,
It's hulanka.
Mhm. Mhm.
bo taki jest generalnie przekaz mojej muzyki i tak bym chciała też...
Czyli to jest raczej czysty hedonizm. Korzystanie tu i teraz, odsuwanie troski o...
Takie są trochę czasy teraz, bo czasy się zmieniły, my nie
Mhm. To znaczy, jak ty je widzisz?
Do kogo mówisz?
mamy niestety, znaczy stety, nie mamy takich trudności, z jakimi wy się mierzyliście, wasze pokolenia.
Do was.
Nasze czasy są...
Smigi wzbogacił Żabsona o 10 zł.
<laughs> Ale oczywiście niektórzy...
A my nie mamy drutów kolczastych na nogach.
Leosia, pozdrów proszę Filipa i Julkę.
A
A
Kocham cię.
czego?
masz jakieś tatuaże?
Mam, ale bardzo intymny.
Tak? A pokażesz jakieś?
No wolałbym nie pokazywać, bo boję się, że Andrzej oszaleje.
Dobra.
Andrzej.
Nie mogę powiedzieć.
Ja też nie mogę.
A ja mogę.
O czym?
Dobra, o czym Andrzej leci?
Dobra, teraz ja tutaj podsumuję.